W ostatnich mistrzostwach bawiłem się fantastycznie, ale jest to kwestia podejścia do FC26, bo skoro w tej grze naprawdę da się grać cały czas słabszymi kartami, postanowiłem, że większość turnieju rozegram tanim składem kart w formie, które jak wiemy są ogólnie zapomniane, a realnie tutaj dają radę i pozwalają pograć piłkarzami, o których nie mamy na co dzień pojęcia. Z przyjemnością pokażę wam dzisiaj te perełki, jednak na wstępie przypominam, że partnerem kanału jest XTB, polska aplikacja inwestycyjna, z której korzysta ponad 1,5 miliona osób na całym świecie. Rejestrując się z kodem KARTO możecie uzyskać kurs zarządzania finansami od podstaw. Budując jednak od podstaw drużynę, na bramce wylądował Mignon. Jego zwykła karta zrobiła na mnie wrażenie, bo to nie był gość od podtrzymywania zgrania jak w FC25, a zwyczajnie dobry bramkarz, więc w tym przypadku powinno być jeszcze lepiej. Lewa obrona należy do Alvaro, piłkarza nominalnie ocenionego na 80, o którym w tej grze nie pamięta nikt, jednak jego inform obdarzony gwiazdką zaliczył realnie 3 upgrade'y naraz i w taki sposób Hiszpan stał się grywalnym gościem kosztującym mniej niż 40 tysięcy monet. Pierwszy SO to Mario Gila, u którego umiejętności gry w obronie nie robią wielkiego wrażenia, ale wrażenie u Hiszpana robi tempo, bo z jego pomocą w defensywie zawsze da się osiągnąć coś więcej niż podaje overall. Drugi środkowy obrońca to Pavard i tutaj robi się już potężnie, bo nie dość, że jest to najdroższa karta w tym składzie, warta prawie 80 tysięcy, to Francuz ma 88 defa, a do tego jockey movement, więc no fantastyczna kombinacja do gry w FC26 i stąd też pewnie ta cena. Zamykając tę defensywę, wita się z nami Carmona, czyli teoretycznie najsłabsze ogniwo w linii obrony, no ale w praktyce my dobrze wiemy, że statystyki nie grają i to jest jeden z tych przypadków. Pierwszy SPD to Gorrotxategi, który jest dość szybki, bardzo mocny fizycznie, a do tego ma podstawowe pojęcie o każdym elemencie gry, więc podstawa środka pola jest zapewniona, bowiem jego partner wspierający obronę jest totalną odwrotnością i jak to zwykło się mówić na kartomanii, Kaszanoglu jest nieco wolniejszy i słabszy fizycznie, ale za to o każdym innym elemencie gry ma większe pojęcie od Hiszpana, no więc ci panowie w drugiej linii idealnie się uzupełniają. Idąc dalej, na lewym skrzydle wylądował Ablin. Jest tempo i dribbling, no a to główne umiejętności potrzebne do gry bocznym pomocnikom w tej formacji, bo główna ich rola to wywalczenie pozycji i odgrywanie piłki, więc czego tu chcieć więcej? Na SPO znalazło się miejsce dla potężnego Bonego, który obecnie otrzymał świetną kartę za Ligę Mistrzów, a tutaj wbrew pozorom także ma sporo atutów, chociaż szkoda, że podania Francuza nie są lepsze, no lecz też patrząc z drugiej strony, on realnie pełni tu rolę drugiego napastnika, więc nie będzie mieć często trudniejszych zadań niż krótkie odegranie piłki.
Zamykając jednak drugą linię, naszym oczom ukazuje się Mateo Joseph, którego rola jest tak samo prosta jak drugiego bocznego pomocnika, czyli podciągnąć grę do przodu i odegrać piłkę. No, przynajmniej ja mam taki styl gry w FC26, że na tej pozycji do zabawy dalej wystarczyłby mi nawet jakiś zwykły Doku, no ale o napastnika to już trzeba zadbać, dlatego kończąc ten skład, naszym oczom ukazuje się Christian Pulisic, którego zwykłą kartą niedawno graliśmy na skrzydle i gość dawał radę, no ale tutaj spoczywa na nim znacznie większa odpowiedzialność, bo to on ma głównie zapewniać bramki w składzie, który wygląda następująco. Czarno się zrobiło, ale też tanio się zrobiło, bo taka ekipa kosztuje mniej niż 300 tysięcy monet, tylko pytanie, jak ona gra? Ano właśnie, gra nadzwyczaj dobrze i lekko. Przede wszystkim wielu z tych gości ma w statystykach nieco więcej umiejętności niż podają to karty. Na przykład jakiś Ablin oceniony na 81, tak naprawdę na skrzydle ma 84 skilla, a to jest jednak różnica. Patrząc jednak z innej strony, taki Pulisic na skrzydle ma 86 skilla, a jako striker, gdzie występuje w tej ekipie, tylko 82. No ale znowu tutaj statystyki nie grają i realnie Amerykanin jako napastnik jest niesamowity i bezlitosny. Jak za strikera kosztującego ledwo ponad 40 tysięcy monet, to jest świetna karta i ciekawa tym bardziej, że po pierwszym odpaleniu FC26 ten gość no był totalnym niedorajdą, który nie radził sobie nawet na skrzydle, a co dopiero na szpicy. No ale od połowy września łatki tak pozmieniały tę grę, że Pulisic radzi sobie nawet jako striker, natomiast z drugiej strony on sobie radzi, bo radzi sobie cała drużyna. Grając tym w ciemno, nie pomyślałbym, że bawię się tanim, randomowym składem ifów, bo ta ekipa tak żwawo się porusza, tak łatwo klepie rywali z kontry, jak i w ataku pozycyjnym, że trudno wręcz uwierzyć, iż tych trzech gości w pomocy odpowiadających za ofensywę chodzi niemalże po cenie Quicksellu, bo gdy przyjdzie co do czego, rozwalają składy z najlepszymi obrońcami w grze. Tutaj wielki plus także dla Bonego, bowiem Francuz w każdym elemencie gry wygląda znacznie lepiej niż podaje to karta. Ten gość jest szybki, silny i potrafi kropnąć tak solidnie, że pozamiata każdego bramkarza, ale przede wszystkim jako SPO o dziwo bardzo dobrze się ustawia, a to pomaga mu od czasu do czasu nawet skompletować hat-tricka. Bo boczni pomocnicy, zgodnie z tym co mówiłem wcześniej, mają tu podciągnąć grę do przodu i z tym sobie radzą, no ale radzą sobie także defensywni pomocnicy. Calhanoglu ma zbyt dużo umiejętności, żeby pozostać niezauważonym w środku pola, chociaż o dziwo największe wpadki zdarzały mu się czasem przy podaniach, które schodziły w nieoczekiwanym kierunku. No ale z kolei Gorrotxategi to jest typ fightera, który wypruwa z siebie flaki, byleby tylko dopaść przeciwnika w każdej sytuacji, zarówno pod jego bramką, jak i własną. Bo Hiszpan też od czasu do czasu wpisuje się na listę strzelców, więc pomoc w ataku opiera się na prostej konstrukcji, ale tutaj każdy ma coś do zaoferowania i każdy ma atuty, których nie ma grający obok partner, dzięki czemu dochodzi do solidnego uzupełniania się nawzajem, tak samo zresztą jak w defensywie. Bo na ten przykład, gdzie nie da rady swoim jockey movementem dopaść Pavard, tam ze swoim potężnym tempem zaraz poradzi sobie Gila. Zresztą boków obrony także nie można się czepiać, a nawet powiem więcej, po tym Alvaro zwyczajnie czuć niezłe umiejętności, no bo gość ma 90 szybkości biegu i 87 fizyczności, a do tego podstawowe pojęcie o wszystkim, więc on radzi sobie na każdej wysokości boiska, w każdej sytuacji. Natomiast po drugiej stronie Karoma gra po prostu poprawnie. Ze stylem cień nie jest wolny i nie popełnia błędów w obronie. Trudno się do niego coś przyczepić, ale nie jest to na pewno boczny obrońca, który co chwila obiega z piłką całe boisko. Natomiast to nie jest jego podstawowe zadanie. Podstawa to wspieranie obrony i tutaj jest dobrze, tak jak dobrze jest znowu z grą Mignon. Bez wątpienia patrząc na to, co wyrabia wielu bramkarzy w FC26, do Francuza nie mogę się przyczepić, więc naprawdę wielu poprzednich odsłonach, gdy nagrywałem skład ifów, to było szybkie ich obsranie, że one są zbyt słabe i do niczego się nie nadają, że EA powinno wydać wyżej ocenione informy. No natomiast tutaj, no te ify wyglądają często średnio albo nawet słabo, ale grają tak, że nie radzi sobie z nimi 90% graczy napotkanych w mistrzostwach. I jaka to też satysfakcjonująca rozgrywka, gdy przychodzi gość z Mbappe, Koundé, Valverde i tak dalej, a ty rozwalasz go Gilą, Ablinem i Josephem, na których normalnie nikt nie spojrzy. Naprawdę zabawa ifami w FC26 to było jedno z przyjemniejszych doświadczeń, jakie miałem z tą grą do tej pory. No ale to też, o czym wspomniałem wcześniej, ta gra póki co pozwala bawić się słabszymi kartami, jeśli są one rozsądnie ułożone w składzie. I na tej zasadzie ja tak samo gram obecnie na co dzień fodderem i jakoś ten fodder sobie radzi, więc oby było tak dalej, oby niżej ocenione i mniej znane karty radziły sobie dłużej niż do końca listopada. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!